Cześć, witam Was w kolejnym odcinku formatu Tydzień na Orbicie, w którym opowiadam o książkach, które czytałam w mijającym tygodniu. Nim jednak do nich przejdę, mamy tutaj przed sobą, to jeszcze ważne ogłoszenie. W tę niedzielę widzimy się na Orbita Literacka Reading Party w czytelni Słów i Dźwięków Elektra w Mazowieckim Instytucie Kultury. I to jest taka formuła, której po prostu spotykamy się na wspólne czytanie, nie na głos, tylko w ciszy, nie w ciszy w sumie, tylko z muzyką z płyt winylowych, które też stanowią część kolekcji czytelni Elektra. Do tego kawka, herbatka, wstęp wolny, więc możemy sobie po prostu wspólnie, wspólnie poczytać. Widzimy się od czternastej do szesnastej, przypominam jeszcze raz, w niedzielę. A teraz czas na książki. Zaczynam od Pejzażu dobrej kobiety Carolyn Steedman w tłumaczeniu Aleksandry Paszkowskiej z przedmową Renaty Lis. Jest to książka, która wpisuje się w takie moje poszukiwania literackie, czyli dotycząca awansu klasowego, kwestii tożsamości, kwestii tego, w jaki sposób pochodzenie warunkuje nasze przeżywanie świata. I to jest dla odmiany perspektywa brytyjska. Robotnicze pochodzenie matki stanowi punkt wyjścia dla Carolyn, która, która snuje taką refleksję na temat tego, w jaki sposób ona sama przeżywa swoje życie, jak jej mama przeżywała swoje życie. I to, co mnie przyciągnęło do tej książki, to jest właśnie taka próba pójścia na przekór temu, w jaki sposób prowadzone są badania naukowe. Kiedy mówi się o klasie robotniczej czy o takich uboższych jeszcze warstwach społeczeństwa, często dokonuje się pewnej generalizacji, często odmawia się tym osobom pewnego zestawu aspiracji, tęsknot, także zazdrości. I Carolyn bardzo mocno balansuje pomiędzy swoją prywatną perspektywą na swoje potrzeby osobiste i te potrzeby, które zauważyła u swojej matki, na przykład takie związane z modą i z dobrym wyglądem, a z drugiej strony właśnie wpisuje je w te konteksty, konteksty naukowe, momentami je potwierdzając, czasami je obalając, ale tak jakby zawsze traktując je jako punkt odniesienia. Ta książka na jednej z recenzji Goodreads miała taki komentarz, że ona jest zaskakująco zimna. I coś w tym jest rzeczywiście, no bo nie jest to taka bardzo, bardzo czuła, osobista historia, bardziej jest to forma takiego opracowania naukowego wokół samej siebie i można to postrzegać za wadę, to może być czymś dobrym. Dla mnie to książka, powiedzmy, była takie trzy i pół na pięć, czyli no nie porwała mnie absolutnie literacko. Ja też właśnie szukam też książek, które, które mają też w sobie jakieś takie piękno języka. To było bardziej takim esejem okołonaukowym, ale tak czy inaczej, jeżeli Was ciekawią takie tematy, to myślę sobie, że to jest też interesująca perspektywa, więc warto na tej książce poświęcić czas. Kolejna książka, którą przeczytałam, to jest Simpatia Rodrigo Blanco Calderona. Jest to pozycja, która znalazła się na longliście Bookera, nie trafiła na shortlistę.
Akcja rozgrywa się w Caracas i mamy tutaj mężczyznę, którego małżeństwo się rozpada, ale nim dojdzie do rozwodu, to on zaprzyjaźnia się ze swoim teściem. Teść nie ma kontaktu z własnymi dziećmi, więc ten mężczyzna staje się trochę takim para synem, a kiedy starszy pan umiera, zostawia w testamencie mieszkanie i willę. Mieszkanie ma trafić w ręce zięcia, natomiast dom ma zostać zamieniony w siedzibę fundacji zajmującą się ratowaniem psów. No i te psy, przyznaję, że przyciągnęły mnie mocno do tej książki. Finalnie jest to książka, przynajmniej w moim odbiorze, dosyć chaotyczna. Są tu pewne wątki polityczne, które wydaje mi się, że byłyby bardziej czytelne w momencie, w którym zna się więcej kontekstu, więc tu przyznaję, że jest jakaś praca domowa do odrobienia po mojej stronie, ale mam wrażenie, że autor bardzo starał się budować taką tajemnicę, jakiś taki, taki niepokój, jakiś wątek sensacyjny, ale koniec końców trudno mi się było w to wczuć, trudno mi było też się związać emocjonalnie z bohaterami. Tam te wątki były mocno splątane, ale koniec końców trochę nie wywoływały we mnie emocji, więc no, miałam z tej książki przyjemność. Będę na pewno próbowała zgłębić historię, która właśnie warunkowała pewne te doświadczenia, może właśnie w jakiejś formie reportażowej. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć do takiej książki. Natomiast jako powieść z kolei to nie działało na mnie aż tak mocno i no ma to sens, że nie przedostało się to na, to na shortlistę Bookera. Kolejna książka, którą przeczytałam w mijającym tygodniu, jest to Obca Claudii Durastanti w przekładzie Tomasza Kwietnia i ta książka bardzo mi się podobała. Tutaj też wraca taki wątek związany z tożsamością, z tym, jak bohaterka ma z jednej strony włoskie korzenie, ale z drugiej strony część swojego życia spędziła w Stanach, później przeprowadziła się do Londynu. Jej rodzice oboje nie słyszeli i to nie słyszeli od bardzo wczesnego dzieciństwa, więc tak jakby to życie z niepełnosprawnością i próba komunikacji z dziećmi, ta autorka, narratorka ma też brata. Więc to tak jakby wszystko, wszystko bardzo w jakiś taki ciekawy sposób dla mnie pracowało. To książka też w pewnym sensie poetycka, ale nie działająca na poziomie abstrakcji, ale temu, jak na przykład autorka momentami przygląda się pojedynczym słowom, ich znaczeniom, ich źródłom, jakby zapożyczeniom, w jaki sposób te słowa podróżują i co oznaczają. Samo pojęcie obcości, jak sobie je analizuję. Był taki moment w tej książce, w, powiedzmy w trzech czwartych, gdzie trochę miałam wrażenie, że wpadę na mieliznę i bardzo brnię w bardzo prywatne anegdoty i trochę już czułam się zmęczona, ale potem nagle pojawił się kolejny tematyczny rozdział dotyczący zdrowia i właśnie mm, kwestii tego, w jaki sposób jej mama, mama autorki, narratorki radziła sobie z życiem i to już znowu mnie wciągnęło. I na wewnętrznej stronie okładki jest wydrukowany fragment opinii Oceana Vuonga, którego uwielbiam, jest amerykańskim poetą i powieściopisarzem, o tak. I to jest dla mnie, idealnie się pod tym podpisuję. To mój ulubiony rodzaj pisarstwa, nie ogranicza się do opowiadania o świecie, lecz ryje w nim głębokie korytarze.
Tak, polecam bardzo. Na sam koniec została mi Agnieszka Jelonek i West Farragut Avenue, nowość z wydawnictwa Cyranka. I trudno mi opowiadać o tej książce, chyba trochę dlatego zostawiłam ją na sam koniec, bo z jednej strony to jest opowieść o miłości, miłości, którą autorka przeżyła w wieku lat około dwudziestu. Wówczas wyjechała do Stanów do pracy, gdzie podawała jedzenie na takich koloniach dla dzieci. Jej ówczesny crush przyjechał do niej, chociaż to było praktycznie niemożliwe, trzeba było wtedy zdobywać wizę, jeszcze pozwolenie na pracę i coś, to w ogóle po prostu był jakiś kosmos. No i oni zaczęli jakby rozwijać swoją relację i później, kiedy już skończyli swoje zobowiązania zawodowe, to ruszyli w podróż po Stanach pociągiem. To jest też jakaś wielka po prostu romantyczna opowieść, też bardzo dużo jest jakby mitologii wokół tej relacji. I to moim zdaniem Jelonek robi bardzo dobrze, czyli opowiada z jednej strony o nich jako osobach i czuje, że to są postaci z krwi i kości, ale z drugiej strony o samej relacji, o tym, w jaki sposób myślimy o miłości, kiedy jesteśmy młodzi, w jaki sposób to jest takie prowadzone mm, relacja zero-jedynkowo, że w momencie, w którym kogoś kochamy, kogoś obdarzamy tym uczuciem, to że nie bierzemy jeńców. Używa sporo metafor, ale te metafory są dobrze wyważone. Też po prostu czułam się bardzo przywiązana do tych postaci. Też darzę Agnieszkę sympatią z racji tego, że no, czytałam dwie poprzednie książki, my też robiłyśmy wywiad, więc też e, słyszałam ją w tej książce, kiedy ona na przykład boi się zeskoczyć ze skały i zanurzyć się w morzu, to tak jakby widzę ją jako osobę, którą jest teraz i wyobrażam sobie ją w młodości. I to było dla mnie wzruszające. Czytałam tę książkę w ogóle też momentami w kawiarni w Kopenhadze i po prostu łzy mi ciekły po policzkach i, i prosiłam tylko o dolewkę kawy i próbowałam się uspokoić, ale po prostu te emocje mną jakoś tam zawładnęły. Więc do tej punktu, do z tej rzeczy, które powiedziałam, to tę książkę oceniam bardzo wysoko, jako właśnie taką mm, piękną, subtelną lekturę o miłości. Problem jednak mam na, w dwóch elementach i postaram się to w miarę dobrze zakomunikować, żeby to też było jasne, o co mi chodzi. No bo jest to też, czuję, dosyć niezręczne w momencie, w którym to jest książka autobiograficzna, więc nie chciałabym trochę oceniać czyjegoś przeżycia, ale zależy mi na tym, żeby ocenić, czy tam po prostu opowiedzieć, zaopiniować sposób, w jaki to przeżycie jest ubrane w literaturę. I po pierwsze, kiedy ci młodzi bohaterowie podróżują przez Stany, trafiają do Nowego Jorku i gdzieś autobusem wyjeżdżają do niebezpiecznej dzielnicy. Dzielnicy, gdzie są tylko osoby o ciemniejszym niż biały kolorze skóry. I tam Agnieszka pisze o tym, że narratorka, autorka że widać było kości białych ludzi i że jakiś mężczyzna czarny podszedł do drobnego, czyli jej, jej miłości, i poprosił go o ogień do papierosa. I że nie było widać, czy nie trzymał w ręku papierosa, więc to mogło być jakąś, jakimś trikiem, jakąś próbą naciągnięcia. Drobny podaje mu ogień, on wtedy wyciąga papierosa, odpalają i bohaterowie młodzi Polacy biegną na autobus, żeby wrócić. Ważny kontekst też dla tej sceny jest taki, że doświadczenie Agnieszki w Stanach to jest praca w tym, w tych koloniach, gdzie są głównie pracownicy um, identyfikowani z Europą. Kiedy później podróżują, to tak jakby też nie widać za bardzo koloru skóry tych osób. Pojawia się jedna rdzenna kobieta też jeszcze, która pracuje z nią na koloniach, jest nazywana też Indianką, ale tak jakby no to jest też taka postać powiedzmy epizodyczna, no nie ma jakiegoś tam dużego też znaczenia. I nagle pojawia się ta obcość związana z kolorem skóry i następuje właśnie takie bardzo w sumie kliszowe myślenie o tej czarności. I też jakby ja mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia z kolei, że kiedy byłam w Nowym Jorku w zeszłym roku, to mieszkałam w takiej dzielnicy, gdzie byłam jedyną osobą o jasnej karnacji na ulicy. To nie oznacza, że wszystkie te osoby mają wobec mnie złe intencje i to nie oznacza automatycznie, że każda napotkana na ulicy osoba może chcieć mnie zabić i że kości białych ludzi są na ulicy. I znowu rozumiem, że y, zwłaszcza w Polsce w tamtym czasie to musiało być jeszcze bardziej poruszające jako zmiana i też może mogły te postaci nie mieć wrażliwości, która jest wypracowana przez lektury, które możemy czytać współcześnie, które są tłumaczone na polski, przez dyskusje, które odbywamy i tak dalej, i tak dalej. Więc wyobrażam sobie, że to doświadczenie młodych ludzi mogło być dokładnie takie. Mogli mieć te obawy, ale w tym momencie, jeżeli Jelonek umieszcza tę scenę w książce, opracowuje to jako literaturę, to to mi się wydaje takie um, klisza na temat y, czarności y, i było po prostu dla mnie mocno niepokojące. Czułam, że z tą sceną jest po prostu coś nie, nie w porządku, z racji tego, że po prostu jest to tak powiedziane. Druga rzecz, to jest taki podpunkt B do tego, to jest to, że nagle pojawia się jakaś historia o tym, że jakiś biolog powiedział, że w sumie najładniejsze dzieci wychodzą z mieszanki rasowej, ale mój syn jest w sumie zaprzeczeniem tej teorii, bo jest, bo jest piękny, ale to każda reguła ma swoje wyjątki. Takie... Co? W sensie zupełnie tego nie kumam, nie kumam roli, którą to pełni w tej książce, o tej mieszance ras i dlaczego to się pojawia. Nie są to na tyle duże rzeczy, żeby to mi w całości zniszczyło odbiór tej książki. Jestem też przyzwyczajona do tego, że wrażliwość rasowa w polskich książkach nie jest też tak mocna, jak na przykład w książkach, które powstają w Stanach, że jednak tam te lekcje zostały odrobione dużo poważniej. No ale z drugiej strony nie jestem w stanie tego zignorować, bo to są ważne dla mnie tematy i to, w jaki sposób ktoś pisze o tej odmienności, to jakby po prostu zostawia we mnie ślad. Więc zróbcie z tym, z tą opinią, co chcecie, ale tak czy siak, jeżeli szukacie, nie wiem, wzruszającej historii o miłości, no to pewnie to może być dobra, dobra pozycja.
Mm, I to by było tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Tygodnia na Orbicie, a już w sobotę tutaj pojawi się moja rozmowa o jedzonku z Balmas w kontekście dwóch tytułów. Zobaczycie zresztą sami.